ZD Racing MT16 to niezwykle szybki model zdalnie sterowanego samochodu, który osiąga imponującą prędkość aż 80 km na godzinę. Zaprojektowany z myślą o miłośnikach ekstremalnej jazdy off-road, oferuje zaawansowane rozwiązania techniczne. Dzięki bezszczotkowemu silnikowi, solidnej aluminiowej konstrukcji oraz precyzyjnie wykonanym komponentom, ten model zapewnia nie tylko wyjątkową prędkość, ale także wytrzymałość w trudnych warunkach terenowych. Wyposażony w metalowe amortyzatory olejowe, opony o wysokiej przyczepności i napęd 4WD, ZD Racing MT16 gwarantuje niezapomniane wrażenia z jazdy, zarówno dla początkujących, jak i bardziej zaawansowanych użytkowników. Zapraszam do oglądania. Jednym z pierwszych elementów, który przyciąga uwagę, jest szczegółowa instrukcja obsługi. Jest ona wyjątkowo dobrze opracowana, z dokładnymi opisami i schematami wszystkich części pojazdu. Każdy komponent został precyzyjnie opisany, co ułatwia zarówno montaż, jak i ewentualne naprawy czy konserwację modelu. Dzięki tej instrukcji nawet osoby mniej doświadczone w obsłudze modeli RC będą mogły bez problemu poradzić sobie z konfiguracją i serwisowaniem samochodu. W pudełku znajdziemy także zestaw części zamiennych, w tym tylne kółka, które pełnią bardzo ważną funkcję. Są one przeznaczone do stabilizowania samochodu przy szybkim przyspieszaniu, co zapobiega jego przewracaniu się do tyłu. To szczególnie przydatne akcesorium, biorąc pod uwagę moc i moment obrotowy, jaki oferuje ZD Racing MT16. Dzięki tym kółkom można śmiało korzystać z pełnej mocy pojazdu, bez obaw o niekontrolowane wypadki czy uszkodzenia. Dodatkowo w zestawie znajdują się również zestawy naklejek, które pozwalają spersonalizować wygląd autka. ZD Racing MT16 wyróżnia się wysoką jakością wykonania, która od razu robi wrażenie. Solidna konstrukcja podwozia z aluminium T6061, znanego ze swojej lekkości i wytrzymałości, zapewnia doskonałą sztywność, jednocześnie minimalizując wagę pojazdu. Precyzyjna obróbka CNC dodaje jeszcze więcej stabilności, szczególnie w przypadku płyty podwozia i wież amortyzatorów, co czyni ten model wyjątkowo odpornym na uderzenia i nierówności terenu. Amortyzatory olejowe o długim skoku wykonane z metalu doskonale radzą sobie z pochłanianiem wstrząsów, co przekłada się na płynną jazdę nawet po najbardziej wymagających trasach off-road. Dodatkowo naturalne gumowe opony z nowym bieżnikiem zapewniają świetną przyczepność na różnych rodzajach nawierzchni, od asfaltu po żwir, co czyni ten model wyjątkowo wszechstronnym. Dzięki pełnemu napędowi 4WD oraz metalowym elementom układu różnicowego, przenoszenie mocy na koła jest niezwykle efektywne, a model radzi sobie z każdym wyzwaniem, jakie napotka na trasie. Nie można pominąć również takich detali jak wzmocnione osłony z przodu i tyłu oraz tylne kółka stabilizujące, które zapobiegają przewracaniu się samochodu podczas gwałtownego przyspieszenia. Całość uzupełniają realistyczne elementy, takie jak przednie reflektory LED czy imitacje bagażnika, które nie tylko dodają stylu, ale również chronią karoserię. Wysoka jakość materiałów i przemyślana konstrukcja sprawiają, że ZD Racing MT16 to model, który sprosta wymaganiom nawet najbardziej wymagających użytkowników.
ZD Racing MT16 imponuje nie tylko swoją zewnętrzną konstrukcją, ale również tym, co kryje się pod maską. Samochód wyposażony jest w bezszczotkowy silnik Rocket 2845, który dostarcza ogromną dawkę energii i zapewnia doskonałe przyspieszenie. Dzięki temu model jest w stanie osiągnąć imponującą prędkość do 80 km na godzinę, co czyni go jednym z najszybszych w swojej kategorii. Silnik bezszczotkowy jest również bardziej wydajny i trwały niż standardowe jednostki szczotkowe, co przekłada się na dłuższą żywotność i lepsze osiągi. Całość zasilana jest przez baterię LiPo 11,1 V 3S o pojemności 2200 mAh i wydajności 35C, co zapewnia odpowiednią moc do dynamicznej jazdy. Bateria ta pozwala na około 15-20 minut intensywnej zabawy, a jej pełne naładowanie trwa około 4 godzin. Dzięki wysokiemu napięciu i pojemności samochód ma znacznie lepszą responsywność na komendy, a moc jest przekazywana do silnika w sposób płynny i stabilny. Model jest także wyposażony w 35A bezszczotkowy regulator ESC, który skutecznie zarządza przepływem energii, zapewniając płynną kontrolę nad pojazdem. W połączeniu z 2,2 kg w pełni wodoodpornym serwem metalowym system sterowania jest bardzo precyzyjny i szybki, co umożliwia bezproblemowe manewrowanie nawet w trudnych warunkach terenowych. Taka kombinacja silnika, baterii i systemu sterowania sprawia, że ZD Racing MT16 nie tylko jest szybki, ale również wyjątkowo łatwy w kontrolowaniu, oferując użytkownikom maksymalną frajdę z jazdy. Pilot do ZD Racing MT16 jest bardzo dobrze zaprojektowany pod kątem ergonomii, co sprawia, że wygodnie leży w dłoni nawet podczas dłuższych sesji jazdy. Zasilany jest przez 4 baterie AA, co zapewnia długą żywotność bez potrzeby częstego ich wymieniania. Jednym z głównych elementów sterowania jest pokrętło, które pozwala na precyzyjną regulację mocy samochodu od 0 do 100%, co jest szczególnie przydatne podczas nauki lub w trudnych warunkach terenowych, gdzie pełna moc może być mniej kontrolowalna. Poza pokrętłem pilot posiada przyciski do regulacji, które umożliwiają ustawienie kąta skrętu kół. To pozwala na precyzyjne dostosowanie sterowności pojazdu w zależności od preferencji użytkownika. Pilot wyposażony jest również w wygodny przycisk włączania i wyłączania, co ułatwia szybkie uruchamianie i wyłączanie urządzenia bez potrzeby odkręcania baterii. Całość jest solidnie wykonana i dobrze wyważona, co czyni go intuicyjnym i łatwym w obsłudze, nawet dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z modelami RC. System zdalnego sterowania ZD Racing MT16 działa w paśmie 2,4 GHz i zapewnia zasięg do 120 metrów, co w praktyce okazuje się więcej niż wystarczające. Przy takiej odległości samochód staje się ledwo widoczny, więc możliwość kontrolowania go na jeszcze większym dystansie byłaby w zasadzie zbędna. Co więcej, nawet na odległości ponad 100 metrów nie zauważyłem żadnych opóźnień czy lagów w sterowaniu, co świadczy o stabilności połączenia i dobrej jakości systemu zdalnego sterowania. Mocny bezszczotkowy silnik i efektywny system zawieszenia świetnie radzą sobie z trudnym terenem, a solidne amortyzatory doskonale tłumią wstrząsy. Auto pewnie trzyma się podłoża, a przyczepne opony dobrze radzą sobie zarówno na asfalcie, jak i w terenie. Jedynym zauważalnym brakiem jest brak tylnych świateł LED, które mogłyby poprawić widoczność w ciemniejszych warunkach, ale ogólnie model dostarcza fantastycznych wrażeń z jazdy. ZD Racing MT16 to model, który zdecydowanie spełnia oczekiwania zarówno początkujących, jak i zaawansowanych fanów zdalnie sterowanych pojazdów. Dzięki świetnej konstrukcji, wysokiej prędkości i doskonałej responsywności, jazda nim to czysta przyjemność. Zdecydowanie polecam ten model każdemu, kto szuka emocji na trudnych trasach off-road. Jeśli planujecie zakup tego auta, warto od razu zainwestować w dodatkowe baterie, ponieważ dostarcza ono takiej frajdy, że 15-20 minut na jednym ładowaniu to zdecydowanie za mało, by się w nim pełni nacieszyć. Link do niego wraz z kuponem, jak zawsze w opisie pod filmem.